Witajcie w naszym dzisiejszym omówieniu. Mamy tu zapisy audio, które pokazują no naprawdę intensywne momenty pewnej grupy poszukiwaczy przygód.
Tak, y, słyszymy ich ucieczkę, potem jakieś dziwne zdarzenie nad jeziorem, aż w końcu docierają do miasta Vallaki, które miało być bezpieczne.
Właśnie. Przyjrzymy się, co te fragmenty mówią o tej grupie, o tym, co się między nimi działo i jakie wyzwania ich czekały.
Rzeczywiście, te nagrania to wgląd w grupę w takim momencie, no, kryzysowym. Pamiętamy, że uciekali przed tymi górskimi plemionami, tymi berserkami.
Ta noc na drzewach musiała być straszna.
Wyobraź sobie, spać na gałęzi, żeby uniknąć pogoni, a potem rano widzą znajomych, barbarzyńca i czarodziejkę, walczących z wilkami. Tu musiało tylko podsycić ich własne, no wiesz, lęki.
I wtedy właśnie pojawia się na horyzoncie ta palisada Vallaki. Ismark, jak słychać, strasznie naciskał.
Hmm.
Żeby jak najszybciej tam wejść, głównie ze względu na siostrę, na Irenę. Chciał ją zabezpieczyć.
Ta presja czasu, zagrożenia, to jest wręcz wyczuwalne w tych nagraniach. Ale co ciekawe, zanim jeszcze dotarli do bram, tam się rozegrała ostra dyskusja.
O, właśnie. Słychać taki fundamentalny spór, prawie filozoficzny można powiedzieć, o to, jak przetrwać.
Tak, z jednej strony głosy, że trzeba uciekać razem, jakoś zorganizowanie, ale pada też sugestia, że w ostateczności, no, każdy ratuje siebie.
Brzmi to jak taki, wiesz, chłodny pragmatyzm w obliczu śmierci, ale z drugiej strony mamy mocny sprzeciw.
Szczególnie Ismark i Irena. Oni mówią o lojalności, że nikogo się nie zostawia. To ciekawe, na ile to było reakcja na stres, a na ile...
A na ile to pokazuje jakieś głębsze pęknięcie w tej grupie, prawda?
No dokładnie. To nie jest tylko taktyczna sprzeczka. To jest zderzenie dwóch podejść. Z jednej strony kalkulacja, poświęcenie jednostki dla grupy, a z drugiej...
Emocje, przywiązanie, honor, że trzeba chronić każdego.
I takie miejsca, mroczne jak ta kraina, często wydobywają takie dylematy na wierzch. Presja pokazuje, w co ludzie naprawdę wierzą. Jak podejmować decyzje, gdy rozum mówi co innego niż serce.
A czasu nie ma. I jakby na potwierdzenie tej presji niemal od razu mamy ten incydent nad jeziorem Zarowicz. Widzą łódkę, rybaka i...
Związane dziecko.
Tak, i jeden z nich, Santiago, od razu podpływa, bez wahania.
Ta konfrontacja jest krótka, ale naprawdę mroczna. Rybak coś mamrocze.
Nie ma ryb, coś takiego. Wydaje się nieobecny. I nagle wrzuca to dziecku do wody. Wygląda to jak jakaś ofiara.
Straszny. Ale Santiago reaguje błyskawicznie. Ratuje dziewczynkę. A potem, a potem zabija tego rybaka.
Rzuconym nożem. Zimna krew. Czy desperacja? Trudno powiedzieć.
No właśnie. A uratowana dziewczynka, Arabel, sama jest zagadką. Ma strój Wistani, tych wędrowców, na których często patrzą tu z nieufnością.
A do tego jej wygląd. Alabastrowa skóra, szare włosy. To nie jest typowe.
I ten jej spokój. Niesamowite. Ona w ogóle nie wygląda na przestraszoną. Mówi z taką pewnością siebie. Urodziłam się do wielkich rzeczy.
Właśnie, to zdanie w tej sytuacji od razu budzi podejrzenia. Czy to tylko dziecko, czy może coś więcej?
Jakaś przepowiedź.
Albo coś zupełnie innego. Te wątpliwości zabierają ze sobą do Vallaki. A samo miasto.
No, robi wrażenie. Ta palisada, te wilcze głowy na palach. To nie jest zachęcający widok.
A potem ten kontrast. Wszędzie plakaty. Wszyscy mają być szczęśliwi. Nakaz radości. Dekret burmistrza o szczęściu jako narzędzie kontroli. I grupa od razu się z tym zderza, z tą lokalną mentalnością.
Jak ta wrogość wobec Arabel, od razu jak tylko widzą jej strój. Wystanie za mur.
Albo na sznur, to pokazuje, jak głębokie są te uprzedzenia. I co ciekawe, sytuację ratuje przypomnienie o nakazie uśmiechu.
Co za ironia. I w tym momencie grupa się dzieli. Istmark i Iriena idą szukać noclegu, jak planowali.
A reszta chce jak najszybciej zdobyć zapasy i wyprowadzić Arabel z miasta, w stronę jej ludzi. Tutaj widać echo tego wcześniejszego sporu, ten pragmatyzm kontra obowiązek.
I narasta też nieufność wobec samej Arabel. Padają komentarze o jej bladości, że bladym się nie ufa.
Co w krainie takiej jak Barovia, nawiedzanej przez wampiry, brzmi no dość złowieszczo.
Podsumowując, Vallaki miało być bezpieczną przystanią, a okazało się miejscem pełnym hipokryzji, wrogości i ukrytych pułapek pod maską tej sztucznej radości.
Prawda. Grupa, już wewnętrznie skonfliktowana, musi teraz działać w tej dziwnej, nieprzyjaznej atmosferze. A do tego mają pod opieką tę tajemniczą dziewczynkę, która budzi coraz więcej pytań.
Wygląda na to, że w tej krainie każde schronienie okazuje się tylko kolejną pułapką, może nawet bardziej zdradliwą niż otwarta walka.
Zastanawiające jest, jak w takim miejscu, gdzie szczerość jest podejrzana, a radość wymuszona, odnaleźć sojuszników, jak odróżnić prawdę od fałszu.
I co tak naprawdę kryje się za tym niezwykłym spokojem i pewnością siebie małej Arabele? Czy jej wielkie przeznaczenie okaże się dla grupy pomocą, czy może kolejnym zagrożeniem?